Zaskórniki i rozszerzone pory sprawiają wiele trudności pielęgnacyjnych, niezależnie od wieku i płci. Jak sobie z tym poradzić? Jakich składników aktywnych szukać w kosmetykach? I czym różnią się zaskórniki otwarte od tych zamkniętych? Zapytam o to kosmetologa medycznego Magdę Wróbel, znaną na Instagramie jako mama.kosmetolog. Cześć Magda.
Cześć Natalia.
Jak to jest z tymi zaskórnikami? Czym różnią się otwarte od zamkniętych?
Jeżeli mówimy o zaskórnikach zamkniętych i jest ich bardzo dużo, to wtedy możemy na czole, na policzkach zauważyć taką podskórną kaszkę.
Mhm.
Ona jest wyczuwalna pod palcami i też widoczna gołym okiem. Jeżeli mówimy o zaskórnikach otwartych, to zazwyczaj są to tak zwane wągry, które w procesach utleniania i w mieszku włosowym, czy tam mieszku włosowym, ale między innymi my nazywamy to ujście gruczołu łojowego, dochodzi do różnych procesów fizjologicznych.
Mhm. Mhm.
Tak jak wspominałam, jest to proces utleniania. Wtedy mamy właśnie taki czarny zaskórnik.
Mhm.
Zazwyczaj tworzy się w strefie T na twarzy, ale również może być na plecach i w górnej części klatki piersiowej.
Okej, w takim razie w jaki sposób usunąć zaskórniki? Czy takie wyciskanie ich w domowych warunkach pomoże, żeby szybciej pozbyć się właśnie tego problemu?
Po pierwsze, nie wyciskaj. Wyciskanie w warunkach domowych może nam przysporzyć tego, czego nie chcemy. Czyli możemy takie zmiany po pierwsze sobie dodatkowo rozsiać.
Mhm.
Ja zawsze mówię, że nigdy nie wiesz, co masz pod paznokciem.
Mhm.
Higiena w tym aspekcie odgrywa kluczową rolę. Kolejna kwestia to jest robienie sobie blizn potrądzikowych.
Mhm.
Właśnie od tego się między innymi też tworzy taki trądzik kosmetyczny, że my te zmiany po prostu sobie zaczynamy wyciskać, dochodzą też bakterie beztlenowe i mamy taką postać trądziku, którego sami sobie wywołaliśmy niestety.
No tak. A czy to jest taki problem, którego możemy się pozbyć raz na zawsze? Czy raczej to jest coś, co będzie nawracało w zależności od stylu życia, pielęgnacji i tak dalej?
Mhm. Wiesz co, pytanie bardzo ogólne, bo na każdy można rozwinąć długi bardzo temat. Ale jak dobrze na to odpowiedzieć? Przede wszystkim to też zależy od tego, jaki mamy rodzaj skóry, bo skóry tłuste, skóry trądzikowe będą się o wiele szybciej nam, w cudzysłowie, zanieczyszczać.
Mhm. Mhm.
Też substancje, które są komedogenne w niektórych produktach kosmetycznych, czyli te zaskórnikotwórcze, będą nam przyspieszały zanieczyszczanie tych naszych porów, dlatego też powinniśmy racjonalnie do tego podejść.
Mhm.
Jeżeli mamy taką skórę, to wtedy wybieramy zupełnie inną drogę naszej pielęgnacji i naprawdę się staramy, żeby ta pielęgnacja nam służyła i te pory nie były ciągle zanieczyszczone, aczkolwiek na przykład u skór suchych tego nie zauważymy, tak?
Mhm.
Więc to jest wybiórcze i też nie można powiedzieć, że jest jeden złoty środek, który nam pozwoli na oczyszczenie porów, magiczny zabieg i nie będziemy mieć tego problemu do końca życia. Absolutnie nie.
Okej, w takim razie jak zapobiegać powstawaniu zaskórników?
Jak zapobiegać? To właśnie idealne określenie, jak zapobiegać, żeby potem nie leczyć na przykład.
Mhm.
Pielęgnacja, stosowanie różnego rodzaju produktów, które będą zawierały między innymi kwasy AHA, retinol, taka magiczna, piękna nasza substancja, kwas glikolowy, kwas salicylowy, kwas migdałowy.
Tak.
Substancji jest bardzo dużo, więc wybieramy już takie kosmetyki, które między innymi będą nam służyły na zmianę tego pH gruczołu łojowego, ale też wpływały właśnie na oczyszczanie ujść gruczołów mieszków włosowych, bo tak to się fachowo nazywa.
Mhm.
Mój profesor z uczelni zawsze mówił, że, przepraszam, muszę to powiedzieć, pory mamy w warzywniaku, ale wiem, że się taka nazwa przyjęła, więc mówmy taką nazwą zrozumiałą.
Tak. No i troszeczkę idąc tą nazwą, czy da się skutecznie zniwelować rozszerzone pory?
Zniwelować tak, między innymi właśnie tymi substancjami aktywnymi, kwasami, możemy wpłynąć na zmniejszenie się tego gruczołu łojowego, ale również zabiegami typowo stricte gabinetowymi, między innymi mikronakłuwaniem, peelingi chemiczne, laseroterapia, czyli mamy tutaj bardzo duże pole do popisu, żeby jednak tą skórę wyprowadzić i żeby te pory rozszerzone nie były na tyle widoczne.
Mhm. Mhm. Okej. A jakich składników aktywnych szukać w kosmetykach, jeżeli właśnie chcemy działać na zaskórniki czy rozszerzone pory?
To tak jak wspominałam, kwas salicylowy, kwas glikolowy, kwas migdałowy też również na początku się fajnie sprawdzi, retinol.
Mhm.
W peelingach chemicznych ja bardzo lubię kwas TCA.
Mhm.
On będzie świetnie działał nam właśnie tutaj na pracę gruczołów łojowych. Więc tego typu substancji aktywnych szukamy w kosmetykach.
Okej, a czy zaskórniki są zarezerwowane tylko dla skór młodych, właśnie takich przetłuszczających się, czy możemy mieć na przykład skórę dojrzałą?
Jeszcze niacynamid, tego szukałam w głowie tej nazwy, tak, niacynamid jeszcze jest świetny.
Dobrze, czyli do składników aktywnych niacynamid uwielbiany i taki bardzo na topie.
Tak.
Ostatnio jest bardzo dużo zapytań o niego i to bardzo dobrze. Ale właśnie jeszcze kontynuując drugie pytanie, czyli czy te zaskórniki będą tylko dla skór młodych, przetłuszczających się, czy też można mieć skórę dojrzałą i właśnie problem z zaskórnikami?
Można mieć skórę dojrzałą i można mieć problem ze skórnikami. To nie jest powiedziane, że tylko w okresie tym nastoletnim będziemy się borykać z tym problemem.
Mhm.
Ja mam osoby, które mają bardzo dojrzałą skórę i są też w przedziale wiekowym 60+, które również się borykają z tym problemem.
Okej.
Ale tutaj zazwyczaj koncentrujemy się tylko na kobietach. Mężczyźni również mają ten problem, tak? Dlatego nie rozgraniczałabym to tylko na jeden wiek.
Mhm.
I tak jak najbardziej może się to zmieniać ze względu na to, że na przykład my kobiety jesteśmy hormonozależne.
Mhm.
A też dochodzi jeszcze bardzo dużo wiele innych czynników w naszym organizmie, które mogą powodować tego typu zmiany.
Okej, czyli pielęgnacja nie należy do najłatwiejszych, ale to też nie jest tak, że zupełnie sobie z tym problemem nie poradzimy. Odpowiednio ułożona pielęgnacja, regularność, nie wszystko na raz i nie wyciskamy w domu, nie eksperymentujemy i na pewno możemy uzyskać te pożądane efekty.
Dokładnie.
Bardzo Tobie dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.
Do zobaczenia.